Co jest, czy co jest? Wszystkie pytania, odpowiedzi, padną pytania na wszystkie odpowiedzi.
Witam w 32. odcinku BedkaSzczecinek Show. Dzisiaj, jak widzieliście, autokompromitacja.
Poseł Renata Rak, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu i dzień dobry państwu.
Wszystkich, którzy nie subskrybują jeszcze mojego kanału, proszę o subskrypcję z dzwoneczkiem, a pod tym filmem proszę o lajka i o komentarz, co sądzicie o tym, jak bardzo skompromitowała się pani Renata. Dziś będziemy mówili o szkole, więc ja powiem o pewnej szkolnej przypadłości. Jak człowiek nie wie, o czym mówi, albo ma problem i musi mówić z wnętrza swojej pamięci, to bardzo często robi tak, że podnosi tak oczy do góry i skupia się na tym, co ma mówić. No bo gdyby to było naturalne, był przygotowany, to mógłby na nas patrzeć i do nas mówić. I teraz zobaczcie, jak do wywiadu przygotowana jest nasza pani poseł.
Mówią o tym, że to jest bardzo ważny i potrzebny przedmiot, że to jest rzetelna wiedza dotycząca zdrowia.
Już boli, a będzie bolało jeszcze bardziej. Nie wiem, czy wiecie, że politycy dostają tak zwane przekazy dnia. Nieraz jesteśmy w stanie to zauważyć, bo ten sam tweet wrzucają na Twittera wszyscy posłowie, działacze Platformy Obywatelskiej i ten tweet się niczym nie różni, bo oni zamiast na ten temat pomyśleć, jakoś to zmodyfikować, to robią kopiuj wklej.
Tak czułem właśnie. Będę bardzo zaskoczony, jak będzie inaczej.
I mam wrażenie, że pani Renata dostała taki przykaz odgórny polityczny, że ma przygotować wystąpienie na temat świetnego działania edukacji zdrowotnej i ma to wszystkim przekazać. Tylko żeby to zrobić solidnie, to oprócz przekazu dnia trzeba by się było przygotować z treści tego rozporządzenia, a tu mam wrażenie, że są poważne braki.
Przedmiot będzie obowiązkowy, no nie w tym roku.
Przedmiot jest nieobowiązkowy, uczniowie, rodzice decydują.
Na razie.
I tu się zaczynają zwody a la Platforma Obywatelska. Nieobowiązkowa to jest religia, bo żeby na nią uczęszczać, to trzeba iść i zapisać dziecko. Natomiast tutaj wszystkie dzieci z automatu zostały wrzucone do tego przedmiotu.
Że co? Że co?
I teraz każdy z nas musi wiedzieć, że jeżeli do 25 września nie wypisze z tego przedmiotu dziecka, no to dziecko będzie musiało na ten przedmiot uczęszczać. Pewnie zastanawiacie się, kto tego przedmiotu będzie uczył. No i tutaj cała na biało przychodzi pani Renata, ale to, co opowiada, to przecież jest dramat.
Będzie także nauczycielka przedmiotu, która ukończyła już pierwszy semestr z tej edukacji zdrowotnej, ponieważ w całej Polsce prowadzone są właśnie studia podyplomowe z edukacji zdrowotnej, 3 semestralne.
Ten nauczyciel, który z nią będzie szkolił, to przeszedł jeden semestr i już ma uprawnienia. Jeżeli on uczy przedmiotu, który już go kwalifikuje do tego, to po jakiego czorta kończy tą szkołę? Do tego momentu było słabo, ale jeszcze nie tragicznie.
Natomiast to, co pani Renata powiedziała dalej,
Chciałabym podkreślić, że to nauczyciel przedmiotu wraz z rodzicami, którym przedstawia te treści, decyduje, które będą realizowane na zajęciach.
pani Renata przed tym, jak została szacowną panią poseł, to była dyrektorem szkoły i nauczycielem biologii. I okazuje się, że ta pani nie zna przepisów prawa.
To się w pale nie mieści, słuchajcie.
I to nie prawa geodezyjnego, ale ustawy oświatowej i ustawy o karcie nauczyciela.
To nauczyciel nie ma obowiązku wprowadzać treści, które nie dotyczą, które
No ale to jest podstawa programowa. On może...
Artykuł 55 ustawy oświatowej narzuca na nauczyciela obowiązek przestrzegania podstawy programowej. Tylko części nie z podstawy programowej, czyli takie dodatkowe, mogą być przez nauczyciela, zaznaczam to, pominięte lub zastosowane.
nauczyciel przedstawia na spotkaniu informacyjnym cały zakres materiału, który będzie realizował rodzicom i oni to akceptują lub nie.
Nie ma tutaj żadnych artykułów, które mówiłyby, że nauczyciel powinien konsultować podstawę programową z rodzicami. Przerażające jest to, że mówi to dyrektor szkoły i nauczycielka.
Zapoznałam się z tą podstawą. Są treści, które w pewnej części wydają mi się nie do końca takie priorytetowe i nie uważam, żeby powinny być realizowane.
Pani poseł mówi nam krótko, nauczyciele powinni łamać prawo i nie stosować podstawy programowej, dlatego, że pani poseł tak uważa. Ale dramat pani poseł dopiero nadchodzi. Jak rozmawiano o tej podstawie programowej, to dziennikarz zadał pytanie o jeden z punktów tej podstawy,
Nie zna podstawowych pojęć.
Kto to jest osoba cisseksualna? Cisseksualna.
Skąd to pytanie?
który widzicie już tutaj obok mnie, i ten punkt po prostu panią poseł załamał.
Co jest, czy co jest konieczne?
Czy uświadamianie ludziom tego, że są cisseksualni albo transseksualni, szczególnie gdy chodzą do siódmej albo ósmej klasy, to jest konieczne?
Gdyby pani poseł była dobrze przygotowana do tego wywiadu, to by od razu dziennikarzowi zwróciła uwagę, że nie ma słowa cisseksualnie w podstawie programowej. Ale pani poseł nie była dobrze przygotowana, co wam pokazywałem od samego początku. Więc poległa na całej linii i się posypała kompletnie.
Punkt 27 i 28.
O cis-seksualności.
Podstawy programowej. Mhm.
Mhm.
I jak ktoś idzie na taki wywiad, a następnego dnia ma szkolić z tego, czego będą nasze dzieci uczyły się na tych lekcjach, to tą podstawę programową powinien mieć w małym palcu i nigdy w życiu nie powinien się dać tak zaskoczyć dziennikarzowi. Przykre jest, że nasza pani poseł była tak słabo przygotowana, ale mam nieodparte wrażenie, że pani poseł nic się nie nauczyła, bo wyobraźcie sobie, że zamiast zrobić akcję ciszej nad tą trumną i tematu już dalej nie pogłębiać, to pani poseł zaczęła publikować jeszcze jakieś wpisy na Facebooku.
Podczas ostatniego spotkania o edukacji zdrowotnej dziennikarz zadał mi pytania dotyczące treści, których nie było w podstawie. Zaskoczył mnie tym, bo
Bo pani poseł nawet nie zrozumiała, że to, co się wydarzyło, jest złe. Jak się kogoś szkoli, to się do tego przygotowuje. A jak się nie umie przygotować, to nie należy szkolić, tłumaczyć, tylko trzeba to zostawić fachowcom. Zresztą pani poseł w tym wywiadzie w pewnym momencie poczuła się strasznie uratowana i zaczęła nam mówić o tym, jak to te przepisy pisali nam fachowcy.
chcę powiedzieć, że eksperci, którzy tworzyli tą podstawę programową, to są eksperci z trzech ministerstw.
Jest! Jest! Mam! W końcu powiem coś mądrego i będę to powtarzać w kółko.
To eksperci tworzyli podstawę programową i zgodnie stwierdzili, że takie treści powinny się w niej znaleźć.
I może tą podstawę i pisali fachowcy, choć mam pewne wątpliwości co do tego. Natomiast na pewno fachowcy nam jej nie przekazują, czego ten wywiad jest dobitnym przykładem. Ja bym chciał zapamiętać z tego wywiadu inne rzeczy, ale zapamiętałem tylko niestety te.
Cisseksualna.
Co jest, czy co? Wszystkie pytania, odpowiedzi, padną pytania na wszystkie odpowiedzi. Uważajcie, nie dajcie się dezinformacji, nie dajcie się fake newsom.
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia?